Siemano, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj będziemy rozlewać nawóz A S L tym oto opryskiwaczem trzy tysiące z pompą grawitacyjną. Oczywiście wszystko jest tutaj własnej roboty. Tutaj proszę, taki sobie nie najgorsze spawy, ładnie pomalowane. Z dziesięciu metrów wygląda to nawet profesjonalnie. Taki zestawik. Oczywiście to jest nawóz ekologiczny, a czyli pochodzenia ekologicznego A S L. Panie Piotrze, co nam powiesz o tym opryskiwaczu?
Się okaże na polu. Zaraz się nim wypowiadam. Bo jest pełen stres, czy to będzie działać.
No, zobaczymy.
Ale jedziemy.
Dojechaliśmy na łąki naszym John Deere'em z opryskiwaczem trzy tysiące, tak, do rozlewania A L S.
Tak, to jest rozlewacz trzy tysiące zrobione własnoręcznie. Robimy filmik, ale spodziewamy się, że producenci światowi będą chcieli kopiować nasz patent.
Tak, to jest.
Tak, to jest opryskiwacz z pompą grawitacyjną. Co to jest pompa grawitacyjna? Która wykorzystuje przyciąganie ziemskie do wybudowania ciśnienia i rozlania na polu A L S. Tutaj mamy lance, za chwilę będziemy je zakładać. System przewodów bardzo skomplikowany.
Tak, oczywiście do tego jest całe oprogramowanie, komputer i...
Tak, wszystko żeśmy obliczali.
Tak.
Nawet tarcie z cieczy w przewodach, jakie występuje. Nasz rozlewacz ma sześć metrów szerokości. Tutaj mamy zrobione na lancach otworki takie małe, pokaż. Teraz będziemy to wszystko montować. Opryskiwacz został wybudowany przy współpracy z Castoramą.
I złomowiskiem naszym gospodarskim. Także mamy tutaj mocowanie do Mausera. I tu za chwilę będziemy montować lance. I są trzy Mausery. Przewód mamy pięć metrów tutaj. Tu jest przewód. Zawór zdalnego sterowania. Tutaj. Będzie tu zamocowany. Wszystko na trytytki, porządnie, solidnie. Znaczy zdalne sterowanie jest takie, że trzeba być zdalnie u, u, ten.
Poza traktorem.
Zdalnie poza traktorem trzeba stać i wtedy jest zdalne sterowanie, dokładnie. Tutaj, nie? Także montujemy, chwilę cięcie, bo musimy zamocować to wszystko. Nie jest to takie proste, to jest hydraulicznie rozkładane, ale wolimy to składać ręcznie. No, opryskiwacz mamy złożony, znaczy nasz rozlewacz trzy tysiące. Tutaj mamy zapasowe lance z mniejszymi otworkami w razie czego. Tutaj mamy większe zrobione otwory. Tutaj jest zawór. Mamy pod, podłączone teraz do Mausera numer jeden, żebyśmy z ciągnika widzieli, jaki jest wydatek.
<laughs> Tam do tego pierwszego.
Tak, do tego pierwszego Mausera. No, tak jak mówiłem, lance mają sześć metrów. Zaraz to będziemy tutaj odpalać. Trzeba tu szybko otworzyć i do ciągnika i będziemy jechać. Będziemy jechać, nie wiem, około pięciu na godzinę, mam nadzieję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chcemy rozlać pięćset litrów na hektar. Może troszkę lepiej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jesteśmy na naszych w ogóle łąkach. Łąki łącznie tutaj nasze liczą dwadzieścia osiem hektarów. W takich różnych tutaj działkach podzielone rowami, krzewami i tak dalej. Są to nadnoteckie łąki. Bardzo żyzne, bardzo fajne, torfowe, ale wymagające nawożenia. Ile będziemy nawozić? Nawozić będziemy około dziesięć hektarów na nich. W celu porównawczym, bo nigdy żeśmy A S L-em nie, nie lali na nie. Co tu żeśmy już zastosowali za nawożenie? Nawożenie pierwsze jakie było to na jesień to był Timac Agro G osiemnaście, fosforowo-wapniowy nawóz. Na wiosnę, tak jak żeśmy mówili w poprzednim filmie, były kainit, kalimagnezja, siana w ilości pięćset kilo. Tego G osiemnaście było około dwieście pięćdziesiąt kilo na hektarze. I teraz chcemy jeszcze na to wszystko lać A S L w ilości około, tak jak wspomniałem, pięćset litrów na hektar przy pomocy takiego naszego tutaj wynalazku o nazwie Rozlewacz trzy tysiące.
Zapraszamy do oglądania.
No i rozlewamy A S L przy pomocy naszego tutaj yy, rozlewacza trzy tysiące. Nasza pompa grawitacyjna ma parę zasadniczych wad, widzę, bo z początku pompuje lepiej, a teraz jak Mauserze jest troszkę mniej, to widzę, że leci mniej, ale to zwalniam ciągnik i jadę wolniej, żeby jakaś precyzja była, chociaż w naszym gospodarstwie precyzja to jeszcze do nas nie dotarła. A druga sprawa jest taka, że jak się z Mausera wylewa takie coś, to jest taka nauczka dla wszystkich, dla nas, że trzeba odkręcić dekiel u góry, bo zasysa go i by nam Mausera wciągnęło do środka, bo to jest dosyć ciężka ciecz i to do, dosyć duże ma dużą siłę grawitacji, nie? Także, także, no ale leci, cały czas leci, patrzę z tych otworków. Tutaj mamy G P S starej daty, Garmin. Przejechaliśmy już dwa kilometry trzysta, a tak mi się wydaje, że na Mauserze musimy gdzieś około trzy i pół kilometra przejechać, także może dojedziemy trzy i pół kilometra, zobaczymy. To zależy, jaka dawka będzie, jak to tam wyjdzie, bo wszystko tu robimy, że tak powiem, bez żadnej precyzji. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Relacja z wyników za chwilę.
Kilka słów od kierownika.
Tak, no jednak dosyć szybko musieliśmy jechać, około dziesięć na godzinę, na początku jedenaście, a przy końcu osiem na godzinę. Tak jak Mauser schodził na dół poziom, to zwalniałem, no bo ciśnienie, ciśnienie spadało, nie? Ale w sumie to, co żeśmy zakładali, prawie żeśmy zrobili, bo żeśmy trzy przecinek dwa kilometra przejechali z taką lancą sześciometrową, nie? Czyli nam wychodzi, nie wiem, z sześćset litrów na hektar, coś takiego, trzeba to przeliczyć. Ksawery przeliczysz i wkleisz, bo w głowie to moja głowa tyle to tam nie przeliczy szybko, nie? Jedynie widzę, że nam się Mauser chyba przesunął ten trochę. On tutaj był. Nie? Tak. Chyba go musimy umocować pasami, nie? A druga modernizacja to jest taka, że musimy sprzężyć wszystkie trzy Mausery, zrobić, e, że podłączymy je wszystkie razem e, z łączkami, żeby cały czas to ciśnienie było jak najdłużej równomiernie, nie? Ale teraz w celach właśnie obliczeniowych żeśmy jednego Mausera tylko podłączyli, nie? A tak to będziemy trzema naraz e, ciśnienie tutaj pompować. Ale mi się wydaje, że jest spoko, kurczę, jak na, na L S to taka precyzja chyba tam nie jest zła. To jest taka troszkę lepsza gnojówka, raptem dwa razy tyle ma e, azotu, co, co, co gnojowica, czy tam gnojówka bydlęca, czy świńska, także luz. Nie musi być to jakieś super, super jak w aptece. Wiadoma sprawa. Także działamy, sprawdza się maszyna, opryskamy te łąki, będą plonować.
A tutaj kilka słów bym chciał powiedzieć o tym John Deere, jest to John Deere sześćdziesiąt sześć zero zero. Jest on z początku lat dziewięćdziesiątych. Z takich rzeczy, których takich technicznych mogę wam powiedzieć, że właśnie znajduje się tam silnik. Jest to sześciocylindrowy silnik John Deere'a, PowerTech, o ile się nie mylę. Jest to silnik z turbiną firmy Garrett. I jeszcze to jest chyba pięć przecinek osiem litra. I jak, nie wiem, czy może wiecie, jest to silnik, który pochodzi z tych John Deere'ów jeszcze, co mają taką półokrągłą kabinę. Powinno się tam wkleić zdjęcie. I naprawdę powiem, że ten silnik ma taki swój charakterystyczny, fajny dźwięk. Zresztą posłuchajcie sami.
Tutaj krótkie takie podsumowanie całego zabiegu rozlewania A S L-u.
No, no, trzy mausery były pełne, w każdym było pewnie gdzieś tona dwieście materiału, bo tysiąc litrów to jest jakieś tona dwieście tego A S L-u, bo on jest cięższy od wody. Oczywiście rozlaliśmy na sześć i pół hektara. Tutaj dużo jest przejazdu, bo to sześć metrów, tylko mamy lance, co nawet było zaletą na łąkach, bo tutaj są duże dziury, żeśmy pędzili po dziesięć na godzinę, jedenaście i jakby były dłuższe lance, to pewnie, pewnie byśmy je poobrywali. A tak tutaj resorowana ładnie przyczepa, Mauser przymocowany na pasie, wszystko powzmacniane i kurczę działa, nie? Także żeśmy nam gdzieś wyszło, że gdzieś koło pięć i pół tony na hektar daliśmy A S L-u na łąki. Także będziemy tutaj obserwować. Obserwować będziemy, jak będzie teraz rosło. Za dwa trzy dni będziemy tu jeszcze bronować, krety, kretowiny rozgarniać.
Taką broną mulczową, tak?
Tak, tak, to też pewnie będzie jakiś tam materiał, nie? Także to musimy ładnie rozgarnąć i, i, i uciekamy do domu.
Tutaj tak.
Jutro jeszcze dwa mausery wylejemy, tak żeby była rów-, żeby było wynawożone równe dziesięć hektarów. No i tyle. Maszyna działa. Polecam.
Tutaj właśnie wracamy na bazę, wszystko mamy pokończone. Tutaj od gospodarstwa do łąk jest mniej więcej godzina jazdy.
No, piętnaście kilometrów i to takimi dziurami, hechami. Ale łąki są w urokliwym mie-, miejscu, bo to są nadnoteckie łąki koło obszaru Natura dwa tysiące, także tutaj jest bardzo ładnie, tu jeszcze żadnych działek budowlanych, nic nie ma, żywego ducha, tutaj się fajnie pracuje. Gorzej jak się coś zepsuje, to trzeba sobie radzić. Ale mamy tu łąki, dwadzieścia osiem hektarów łącznie. Mamy w jednym kawałku, także jest po co przyjeżdżać.
Tutaj już znajdujemy się na naszym gospodarstwie. Yy, wylaliśmy ten A S L na całe sześć hektarów, o ile się nie mylę. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam.